To mam.
Znowu ich nie ma, tak?
A, no
Nie, znowu ich nie widać.
Czat, za ile mi to serce zniknie, żeby nie było przewagi, wiecie, na takiej
Okej.
Gdzie, gdzie oni coś budują?
zasadzie.
O, leci, leci T N T.
Leci.
Wyłącz...
Wow!
Wendy, wiesz jak tu zejść na dół?
Żeby nie było przewagi przez takie coś, nie?
Mimo nie ma co teraz strzelać z tego, jak oni tu nie stoją.
Dobrze, pokażmy im, że stać nas, to jest.
Ale nas nie...
Ja usuwam logi teraz.
Miki, gdzie, gdzie cię zbanowało? Bo twoja zbroja leży, nie? Pewnie.
Nie, zabana chyba nie.
nie, ale Zbanował, nie, nie, nie został, nie został zabity.
A,
Entek trzyma jabłko jedno. Uczciwie ci daję jedno jabłko, nie dobieram sobie więcej, mam dwa.
Dziękuję. Pięknie. Jesteś bardzo przyje przyle przyjemnym kolegą.
T N T? T N T?
Coś...
Nie, ale zbanował, nie, nie, nie został, nie został zabity, po prostu bana dostał.
Nie, Entek trzyma jabłko jedno. Uczciwie ci daję jedno jabłko, nie dobieram sobie więcej, mam dwa.
Dziękuję. Pięknie.
Dobra.
Bardzo przyje przyle przyjemnym kolegą. Wiesz jak jest.
Raz, dwa.
Bardzo cię lubię za to.
Aj, bo to są te inne jabłka, dobra.
Ale powiem wam, że lewy dobrze się klepał, w sensie prawie takie oro, oro zrobił na mnie, że...
Ale już nie żyje. Ale już nie żyje.
Dobra, trzy.
No nie żyje, nie żyje, najważniejsze. No. To najważniejsze.
Na...
Są na wejściu, są na wejściu.
Ale powiem wam panowie, że to zatrucie jest tak upierdliwe, zatrucie to jest...
Dobra.
Yy, ogarnij się proszę, nie, nie potrzebna jest teraz
Jakieś T N T wybucha, czy nie?
T N T wybucha w bazie.
Dobrze.
Ja wysadziłem creepera jednego.
Okej.
Biegnę, biegnę.
Mów, mów.
Dobra, nie widzę nikogo w bazie.
A jaki jest ich w ogóle target? Oni mają nas po prostu wybić? Czy oni mają coś po...
muszą ukraść, oni muszą ukraść artefakty.
A...
Artefakty dalej są, tak? W skarbcu?
Są dalej, czy ich nie ma?
Nie, nie dokopali się przez ten...
Mam
Nie dokopali się do skarbca.
Dobra. Nie dokopali się do skarbca, dobra. Ja w sumie troszeczkę powiem w międzyczasie ten.
Jak e, zarzuciliśmy wam to I P, nie? I naprawdę tutaj chyba wszystko dobrze działało wam, nie?
no. No,
no i Jezu, ja, ja byłem, szczerze, szczerze chłopaki, ja byłem tak zagotowany, nie? Ja normalnie no, chciałem, nie wiem, pięścią w monitor walnąć.
no, Nie, ale to weź nie denerwuj na Mikiego, no słuchaj, nie pierwszy raz odwala jakąś manianę. No.
Nie, no tak, ale wiecie, no poszła informacja, że jeśli coś takiego się stanie, to wrzucacie hajs na charytatywkę i tak dalej.
ale no, Słuchaj, słuchaj, no, przykro, że wszyscy musieli z, na tym stracić.
no ja
Miejmy nadzieję, że jakieś dzieciaki albo pieski na tym skorzystają.
I nie zostali przywróceni przez gówno.
no. No,
Szkoda, że widzowie po prostu musieli być świadkami.
Nie, no,
Ten plugin z gildią też się tak kurde, ja nie wiem.
Małym youtuberem, mam dwanaście lat.
Przepraszam, ja jestem studentem, a co? A mnie się by nikt nie czepiał, no. Czy ktoś mu zabrania zarabiać pieniądze? Przepraszam.
Nie no, sorry, nie ma, że boli. No to jest na tyle, na tyle jakby poważna sprawa, że my